Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Adrian Bartosiński przed wielką galą KSW 100 i przed wielkim starciem z wielkim Mamedem Khalidovem. Adriano, ja cię zapytam najpierw o coś, co może trochę wyluzuje atmosferę, bo ty dzisiaj jakiś taki spięty.
No.
Podobno lubisz przychodzić na gotowe i nie chciałeś sprzątać. Tak cię Robercik sprzedał.
No bo chłopaki mnie tak nauczyli przez pierwsze 3 dni.
Rozpieścili cię po prostu.
No, wiadomo, małolaci znają swoje miejsce, jeden sprząta, drugi śniadania robi, mówię, dobra, no nie będę się wtrącał. Ale później na koniec się już wyjazdu zbuntowali trochę. <laughs> Ale podobało mi się. <laughs> Znają swoje miejsce.
Słyszałam też, że gdyby mieszkał z wami Mateusz Rębecki, to on byłby szefem wszystkich szefów.
Jakby z nami mieszkał, no hierarchicznie był najwyżej, no bo bije się w UFC.
Mhm. Mhm.
Chociaż kategoriami, jakbyśmy to podzielili, 6-1, 6-6, 70, ja 7-7, 8-4, to bym był najwyżej. <laughs>
Jasne. Adrian, no zacznijmy może właśnie od tej wagi. Jednak 8,4, a nie 7,7. Przyjemniej się zbija do takiej wagi? To już jest tak naprawdę, nie robi to na tobie wrażenia?
No na pewno nie tak jak ostatnio, <laughs> na mnie zrobiło 7-7, ale nie, no ja gdzieś tak sobie zostawiłem.
Mhm. Mhm.
Myślę, że ja mam jeszcze parę kilo, ale w porównaniu do tego co ostatnio, to nawet się nie stresuję.
Strasznie dużo się dzieje wokół ciebie i wokół Mameda. Wiadomo, to jest jednak main event takiej jubileuszowej gali, więc bardzo dużo obowiązków medialnych. Tu nagrywanie trailerów, tu jakieś odliczanie, tutaj konferencja. Czy ciebie takie rzeczy wybijają z rytmu, czy ty już jesteś takim zwierzęciem medialnym, że nie robi to na tobie żadnego wrażenia?
Same konferencje to nie robi na mnie wrażenia, ale wkurza mnie jeżdżenie. <laughs> Tak, że zajmuje to mój czas, ale tak to jakoś mówię, jestem już przyzwyczajony.
A, jeżdżenie. A jakby przyzwyczaiłeś się już również do tej temperatury, bo wiem, że powrót z ciepłej Florydy był dla ciebie szokiem.
No był.
Mm.
Znaczy nie aż taki, bo jeszcze było w miarę ciepło, bo jak ja przyjechałem, to jeszcze tak było 15 w górę, ale już tam tydzień później już było poniżej 10, no to już byłem zniesmaczony.
Mhm.
<laughs>
A nadal dogrzewasz się w jakiejś bluzie, czy już jakby wróciłeś do normy?
Nie, no, całe treningi to robiłem w dresach.
<laughs> Czyli jednak.
<laughs> Dopiero na sparingi się, jak już zrobiliśmy technikę, to na sparingi się rozbierałem.
Mm.
Nie wiem, jakoś przyjemniej w ciepłym się <laughs> trenuje jednak.
Jasne. No dobrze, jedno czy dwa zdania podsumowania, bo tak naprawdę już wszyscy cię o to po kilka razy pytali, o te treningi, o twoje sparingi w ATT. Planujesz bywać tam częściej? Zrobiło to na tobie na tyle wrażenia, że i czy dostaniesz też dyspensę od trenera Dawida, żeby jednak bywać tam częściej i realizować trochę korespondencyjnie plan, który on dla ciebie układa?
Ale długie pytanie.
<laughs> Co ty, to było krótkie. Znam takich, co zadają dłuższe.
Słuchaj, reasumując, chodzi o przygotowanie i trenera Popławskiego.
Tak jest. <laughs>
Wiesz co, no jakby jakieś wytyczne miałem, ale No, bardziej ja musiałem się dostosować tam do tego, co się dzieje, no bo nie spodziewałem się, że pojadę pierwszy raz i każdy będzie robił wszystko pode mnie, więc wiadomo, no, dni sparingowe tam były inne,
Mhm. Mhm.
w różne dni były zupełnie inne treningi niż u nas, więc zupełnie inaczej niż w Polsce, ale no mówię, przestawiłem się szybko tam na tamte treningi i robiłem możliwie jak najwięcej, możliwie wszystko, co się dało, czyli chodziłem na wszystkie ciężkie treningi chodziłem i starałem się robić najwięcej tych sparingów i zadaniówek, więc gdzieś no, przez te 2,5 tygodnia byłem na wszystkim, czym się dało być.
Mhm. A przywiozłeś coś, czym zaskoczyłeś trenera Dawida?
Kurczę, poczekaj, czy coś mu takiego pokazałem?
Już magnes przywiozły.
Magnes, no. <laughs> Nie, wiesz co, kurczę, chyba nic takiego złotego nie przywiozłem. Bo tam jest w ogóle jakby ludzie chcieli wiedzieć, to mogę tak pokrótce opowiedzieć, że to nie jest tak, że koło zostało dwa razy wynalezione i tam wynaleźli jeszcze raz, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby oni trenują bardzo proste techniki w różnych schematach i w bardzo takich aktywnych drillach i zadaniówkach. I to tyle.
Mhm.
Jakby nie widzę tam mega skomplikowanych rzeczy, dlatego też to działa. A raczej takie bardziej skomplikowane rzeczy to ćwiczą bardziej indywidualnie, nie?
Mhm.
Na grupach taki wygląda to prosto, no.
Okej.
Bardzo ciekawe rzeczy. Znaczy jak ja pojechałem, to nie byłem zaskoczony, bo robią to, co już my robimy, albo co widziałem i mówię, kurde, no zajebiste, no bo mówię, dziś ja też to robię i na przykład jak pojechałem na pierwszy trening parteru do Parumpy i pokazywał tam jakieś duszenia, ja mówię, kurde, no wszystkie trzy duszenia, które ja robię i jeszcze z tych pozycji, które ja robię i mówię, zajebiście to połączono, mówię i od razu mi to przypasowało, że ten styl ich zapaśniczo-parterowy jest bardzo zbliżony gdzieś do tego, który ja preferuję.
Mhm. Poza twoim śpiącym kamerzystą, który gdzieś tam się do nas spóźnił, zamiast tutaj przyjść i gdzieś tam za tobą chodzić, tak jest, to normalnie ty zawsze pojawiałeś się w towarzystwie większym, zwłaszcza że zazwyczaj chodził za tobą też ze swoją małą kamerką trener Dawid Popowski.
Potrącę mu, no. Potrącę.
Dzisiaj jesteś sam.
No właśnie.
No właśnie.
No i przechodzimy do sedna tego wywiadu, moi kochani.
Ajajaj.
Nie, trener dzisiaj niestety będzie w ogóle później, bo miał pracę i ze mną jest Bartek, moja żona i kamerzysta, który śpi na górze.
<laughs> Sprzedałam biednego kamerzystę.
Reszta trenerów będzie jutro, Dawid będzie dzisiaj późniejszym wieczorem, a no też nie ma go tu z nami, myślę, że z różnych powodów.
Mhm.
Myślę, że powód jest znany wszystkim. Ja też w ogóle miałem nie dawać wywiadów, ale daję dlatego, że chciałbym odnieść się delikatnie. <laughs> Więc no co, no jakby są osoby w tej federacji, <laughs> które się czepiają mojego trenera, a jak ktoś się czepia mojego trenera, to trochę jakby się czepiał mnie, więc no mówię, mamy...
Mhm. Mhm.
Nie chcę tak też Przed galą się denerwować, bo mam wiele do powiedzenia, ale wolę zostawić siłę na Mameda i emocje niż wyrzucać je wcześniej, no ale gdzieś wczoraj też widziałem wywiady Martina i się zastanawiam czasami, czy Martin trzeźwy przychodzi na wywiady.
Mhm.
<laughs> Tak naprawdę, bo powiem wam, że no mogę tylko tyle powiedzieć, więcej nic nie będę mówił, ale no jak słucham tych wywiadów, to tam czasami nie ma ładu ani składu, ale mówię, no to już myślę, że po KSW będziemy wyjaśniać, no bo wydaje mi się, że trener Dawid jakby ma może <laughs> niewyparzony język, się śmieje, ale jest gościem z klasą i umie się wypowiedzieć, a niektórzy nie umieją.
Okej, to ponieważ ja jestem dość empatyczną osobą i ja czuję od ciebie to, że tobie po prostu brakuje tutaj też tego człowieka, który zazwyczaj jest gdzieś tam blisko ciebie i wy macie pewien schemat już wypracowany tego, jak spędzacie te ostatnie dni. To inaczej, nie chcę też jakby pogłębiać tego, bo rozumiem, że wolisz pewne wypowiedzi, jakby swoje zdanie jakby powiedzieć po gali, bo teraz są ważniejsze rzeczy przed tobą, tak? Ale jedną rzecz potrzebuję tak jakby sprostować, nie wiem, może wyjaśnić. Bardzo cię to ubodło, że trener może czuć się tutaj niechciany i bardzo ci gdzieś tam w jakiś sposób to przeszkadzało w przygotowaniach, zwłaszcza na tej ostatniej prostej? Czy po prostu macie jakieś swoje zdania na ten temat, ty wiesz, że trzeba zrobić to, to i to, a potem będziemy o tym rozmawiać głębiej.
<clears throat> No myślę, że to pierwsze, co nie, to drugie. Tak, że mamy tu swoje zdanie, ale no mówię, na razie to bardziej skupiamy się na walce, na tym, co się dzieje. Wiesz, no Dawid będzie, ale no mówię, no więcej nic nie będę mówił, <laughs> po prostu gdzie indziej będzie, no co.
Mhm. Rozumiem.
<laughs> Nie będzie w hotelu KSW, no. Ale to jakby to nie jest tutaj, to jest jego sama, jego decyzja po prostu.
Mhm.
I mówię, ja to gdzieś rozumiem. I tyle, no mówię, nikt nie ma zakazu, <laughs> po prostu no taką podjął decyzję, dzisiaj rozmawialiśmy i tyle. Ale cały czas będzie tu też ze mną i tyle.
Dobra.
Ale tak widzę, że to chyba jakaś dodatkowa motywacja przed tą walką na gali KSW 100, takie troszeczkę gdzieś chęć pokazania, udowodnienia i troszkę ten sportowy sposób władowania też tej, co tu dużo mówić, swojej złości, bo tak widać, że w tobie ta złość siedzi.
No mam takie coś, no, że będę chciał to pokazać na pewno w klatce.
No jeszcze raz 100 tysięcy zgarnąć?
Te emocje, tak, i 100 koła. Mam nadzieję, że tam w walizce pod klatką będzie na mnie czekało już.
<laughs> W gotówce.
Bo odchodzę, ja mówię, pucharu nie chcę, tylko tą walizeczkę wezmę. <laughs>
Adrian, to ode mnie ostatnie w temacie trenera, bo obiecałam sobie, że o to zapytam. Chodzi mi o dystans, który wy macie do siebie. Ty masz do siebie, trener ma do chociażby tego, co mówicie na temat tego klinczowania, na temat anty-grappling i striking klubu i tak dalej, i tak dalej. Który z was ma większy ten dystans? Bo kiedyś ten temat poruszaliśmy.
Źle, Martynka.
No.
Powiedziałaś anti-grappling, striking club.
Tak, ja już popieprzyłam dzisiaj, tak.
Ty już mi pomyliłaś głowę, jeszcze będę bił...
Już pomyliłam wszystko, teraz już nie wiesz, to już nie pamiętam.
Ty! Kurwa, jeszcze będę bił się w stójce.
Wszyscy jesteśmy w emocjach, rozumiesz?
Nie mów mi tak.
I jeszcze przerąbane. I teraz jeszcze oberwę od trenera, nie? Że ci namieszałam w głowie.
Proszę cię. Mówię, to Martyna mi coś będę wchodził i tak, będę powtarzał sobie ty, będę wchodził do klatki, sobie powtarzał anti-grappling, striking club.
Anty-striking?
Mówię tak, kurwa, coś się tak, coś pomyliłem.
No i teraz już wszystko jasne. Dobrze, anty-striking, na tym się skupimy. Który z was ma większy dystans tak naprawdę do siebie, do właśnie tych rzeczy, które, nie wiem, krytycznych, które słyszy na swój temat? Trener czy ty?
Kto ma większy dystans?
No.
Mam powiedzieć prawdę?
<laughs> No.
Trochę się boję.
<laughs> To czyli już wiemy.
Ja nie mam dystansu.
Okej.
Wezmę to na siebie.
Dobrze. <laughs> My wiemy, o co chodzi. Dobra, dobra. Okej, no to ja mam jasność w takim razie.
Adrian, trafiłeś w punkt. Zauważyłeś, że Martin ostatnio wygłasza częściej takie bardziej radykalne sądy, że mniej szczypie się w język, że gdzieś te jego opinie są mocniejsze niż kiedyś, bo ja to zauważyłem ostatnio w wywiadach, których Martin udziela.
Po tych zwolnieniach może. Poczuł władzę szef. Nie, no wiesz co, no co mogę powiedzieć? No Maćek w wywiadach, jak widzę, no tam poza tą sytuacją, za którą oczywiście przeprosił, no to nie było raczej sytuacji jakichś niepotrzebnych, a mówię, tu w ogóle ten konflikt taki był, że to było wszystko jakby zakończone moim zdaniem, więc nie wiem, po co było to kontynuowane. Jeszcze w takich, no mówię, bardzo nieprzyjemnych słowach.
Chciałem cię zapytać o coś z zupełnie innej beczki, ale jestem ciekaw twojej odpowiedzi, bo kiedyś trochę mówiliśmy o tym twoim podejściu do walk. Mówiłeś o tym, że gdzieś nie czujesz strachu, jakiejś presji, nie stresujesz się przed, nawet kiedyś zastanawiałeś się, czy wszystko z tobą jest w porządku, a Juras, <laughs> jest taka szansa, natomiast Juras powiedział ostatnio coś takiego, że jak walczył z Sokoudjou, Sokoudjou miał go w półgardzie i obijał gdzieś go tam, to Juras złapał się na tym, że gdzieś jego myśli uciekały i myślał o tym, czy na przykład drzwi zamknął w pokoju, w mieszkaniu i mówił, że w ogóle często mu się zdarzało gdzieś, że ta koncentracja w walce uleciała i myślał właśnie o takich rzeczach.
Na pewno.
Jestem ciekaw, czy takie coś tobie się kiedyś zdarzyło.
No, raz tak miałem.
Opowiesz więcej?
Do walce z Parnasem.
Że myślałeś, na jaki kolor sufit pomalować, czy co?
Nie, ale na przykład nigdy nie miałem w walce tak, że widziałem, co się dzieje dookoła i kto siedzi na trybunach, a na przykład w tej walce, oczywiście było dużo klinczu, ale gdzieś ta moja uwaga była bardzo rozproszona, bo na przykład kilka razy widziałem moją żonę, czy menadżera, czy kogoś nawet na VIP-ach.
Żelazko wyłączone.
Bo na przykład w czwartej rundzie moja żona mi powiedziała, że ja w czwartej rundzie na nią spojrzałem, dociskałem do siatki i pokazałem jej, że wszystko okej. <laughs> Więc wiesz, no jakby ta uwaga jednak gdzieś była troszkę indziej, więc raz takie sytuacje miałem. No, ale to jakieś też wnioski mam, że jednak, ale wiesz, no bo to zawsze jak wchodziłem do klatki, to jednak jest tak, że widzisz swojego rywala i ciężko jest widzieć coś z boku, to wszystko z boku jest takie jak za portretem, jakby rozmazane, wyłączone. A tam miałem takie, nie mówię, że cały czas, ale takie przebłyski na walce, że jakby gdzieś mi te twarze widziałem na tym. No dziwne uczucie. <laughs>
Ciekawe.
No nic, dobra, to dziękujemy bardzo. Chyba tak? Czy jeszcze coś rozmawiamy? Dobrze, no. Zobaczymy, co będzie po walce w takim razie i co tam się wtedy wydarzy.
O! Obudził się! Królewna śpiąca. <laughs> Tak?
Lepiej późno niż wcale w takim razie.
A, co ja będę wam dużo mówił? Ja wszystko sam muszę robić.
Wszystko sam, wszystko sam. Dopóki nie ma Robercika i Wikłacza.
Tak.
<laughs> O Jezu, to nie jest dobra puenta tego wywiadu.
<laughs>
Adrian, dziękujemy Ci. Widzimy się pewnie jutro na ceremonii ważenia. A propos ważenia, tam jest git z wagą? Dzisiaj ciężka nocka, czy już raczej nie?
No coś tam jeszcze mamy do zbicia. <laughs> Ja to...
Symbolicznie.
No, dla kogo symbolicznie? Dla kogo symbolicznie? <laughs> Nie, coś tam jest jeszcze do zbicia. Jak gdzieś mówię. Tak wyszło. Nie, no wiedziałem, że muszę troszkę być większy jakby na tą walkę i zdawałem sobie sprawę, że to jednak kategoria 84, więc wiedziałem, że będę musiał ważyć trochę więcej i jakby myślę, że fizycznie i fizycznie jestem przygotowany na to 8-4 spokojnie.
Jasne. Jeszcze Cię jutro pomęczymy po ważeniu, więc dziękujemy póki co.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.